Witam na moim kanale. Ten tydzień troszeczkę nietypowy. Zróbmy może obiecaną wróżbę, horoskop, taki wróżbę z Tarota partnerski. Także ułożę zaraz dla dwóch osób. Jedną jesteście, jesteś ty, drugą jest twój partner. Zaraz zobaczymy, co ciekawego dla tego związku przyniosą te karty. Troszeczkę więcej miejsca potrzebuję. Okej. No bo jednak jedna w środek. Cyk. Zacznijmy od samego środka. O, super. To jest bardzo dobry układ dla związku, ponieważ dziesiątka, yy, pokażę może, no jak rozłożę karty. Jedna karta w środku. Ok. Jedno dla jednej osoby, drugie dla drugiej. No, nie wyszło to najlepiej. Z tą kamerką sobie jeszcze nie do końca radzę. Tak czy inaczej, w samym środku to jest dobra wróżba dla związku, bo dziesiątka yy, kielichów oznacza takie pełnię uczuć, kiedy nawet człowiek może spodziewać się rozmnożenia rodziny, kiedy jest ta miłość, kiedy, kiedy wszystko idzie na dobrą drogę. <laughs> Naprawdę nie układałem tych kart. Po stronie kobiety jest tutaj kochankowie, czyli ta kobieta jest taką bardziej kochającą osobą. Ona chciałaby więcej tej miłości, ale jednocześnie troszeczkę spogląda na bok. Ciągle może jest pewna tych uczuć, ale jest, jest tutaj taka, taka chęć spoglądania na innych. Jest tutaj słońce, czyli troszeczkę są jakieś takie, ona jest odwrócone, jakieś takie, zauważa się jednak cienie w tym związku ze strony kobiet, ale jednocześnie jest tutaj as kielichów, czyli są silne uczucia. Tu jest ten anioł, który opiekuje się tymi uczuciami. Może tutaj trójka mieczy sugerowałaby, że uczucia uczuciami, ale ta kobieta, kobieta właśnie w związku się czuje troszeczkę zraniona. Jak to wygląda od strony faceta? Jest tutaj giermek mieczy odwrócony, czyli ten facet jest taki troszeczkę niepewny. On nie do końca wie, czego chce, może się troszeczkę boi, może trochę brak mu takiego dystansu, bo tutaj jest giermek buław odwrócony, czyli brak takiego trochę poczucia humoru, kiedy nie można, brak tego śmiechu, brak tego takiego oddechu. Z drugiej strony, tu od strony faceta są jakieś takie korzyści finansowe, w sensie, że bo tu jest siódemka monet, oznacza kobietę, na której, która stoi pod drzewem, z którego lecą pieniądze, więc ten facet chciałby z siebie dać jak najwięcej tego związku i ma jakieś takie dość poważne zamiary, kiedy też finansowo jak gdyby ładuje w, w ten związek. Tu jest z jednej strony Papież. Papież sugerowałby, że on słucha podszeptu jakichś, jakichś bliskich osób ze swojego otoczenia. No ogólnie jest to całkiem dobra wróżba, szczególnie ze względu na tą dziesiątkę monet. Czyli związek się rozwija, nawet jeżeli yy, kobieta jest troszeczkę zraniona, to, to tutaj ta miłość przeważa wszystko i należy wybaczać. To tyle. Dziękuję bardzo i miłego dnia życzę i zapraszam na mój kanał.